Siema. Oczywiście ten filmik nie jest dla widzów. Oczywiście możecie też posłuchać, co ja tam gadam, ale i tak, no. Po prostu. Ten short jest dla graczy Robloxa, ale stworzony Robloxa. Użytkownika Robloxa pomyślał o tym, że gra może być tylko poziomu treści dla dorosłych. Łagodny jest napisany. Poziom treści dla dorosłych, żeby treści dla dorosłych, poziom treści dla dorosłych zostało usunięte, żeby było takie coś. Bo jak nie będzie, to niestety nie będę mógł grać w tą gierkę, którą bardzo mi się podoba. A jak usuną, to będę bardzo przymiły. Będę bardzo przymiły i rozsądny. Oczywiście będę też słuchał ich kwestii, które bardzo są potrzebne. Są potrzebne. No jak nie będę wykonywał, to po prostu powróci to na normy. Więc można to też tak powiedzieć. To jest twoje ostatnie ostrzeżenie. Jak chcesz, dobra, mogę powrócić to jak chcesz. Ale już w następnym miejscu już nie będzie tak fajnie. No już tak powiedzieli już, no. Mogę tak powiedzieć, jak chcesz. Ale mogą też powiedzieć to. Dobrze. Jeśli chcesz, to mogę cofnąć, żeby było jak sprawiedliwie, ale jak zrobisz i coś zhakujesz. Oczywiście twoje konto już nie będzie istniało i oczywiście twoje konto z Robloxa nie będzie istniało. Oczywiście na zawsze. Więc napiszcie tak. I napiszcie nick mój, Crashtas1. I jak zhakuję coś, albo coś złego zrobię. Przed niedobrze i jest coś nie tak z wiadomościami bardzo, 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 bardzo potrzebnymi, no to mnie wywalą. I proszę, żeby tak.